Witam w kolejnej odsłonie kursu, w której zajmiemy się bardzo ważnym elementem, a mianowicie będziemy musieli dokończyć naszą dokumentację dla webmastera, taką prostą dokumentację, spis kolorów, czcionek, to co jest najważniejsze. I zanim zabierzemy się do wyznaczania siatki do cięcia, ten element proponuję Ci zrobić właśnie na tym etapie. Ja ten prosty spis już rozpocząłem w czasie kursu. Jak pewnie pamiętasz, jest parę informacji pokazanych i zaprezentowanych. Mamy kolor tła strony, mamy top strony, jeżeli chodzi o samo ustawienie, czyli ten top strony do góry to jest oczywiście logo i odpowiedni grid, znaczy przepraszam, nie grid, tylko odpowiednia czcionka w haśle witryny. Tutaj oczywiście musimy posiłkować się paroma rzeczami. Po pierwsze, na pewno będę musiał się dowiedzieć, jak duża jest czcionka wyznaczająca w tym przypadku nasz element, czyli nasz nawias. Odblokuję sobie warstwę i zobaczę, że czcionka ma siedemdziesiąt punktów. Jest to czcionka formatu Open Sans Light Item, czyli tą właśnie wartość muszę teraz wpisać. E, wiadomo, że czcionka ma odpowiedni kolor, kolor nawiasu. No i tu przy kolorze nawiasu dodaję jeszcze wielkość. Wielkość będzie siedemdziesiąt punktów, a czcionka jest dodatkowo Open Sans Light Italic. To już wiemy. Ta czcionka, jeżeli chcemy zobaczyć, jaka, jaką konkretnie ma akurat ten nawias kolor, dwukrotnie w pipetę, kolor możemy skopiować, pobieramy, no i kolor tutaj, kolor nawiasu, jak widzicie, to się zmieniło. Kolejny element, kolor czcionki w nawiasie. Proszę bardzo. OK, OK. W pierwszej kolejności sobie tą czcionkę kliknę. To jest ta nasza czcionka tutaj. Tą czcionkę wyłączymy, żeby jej nie było widać, żeby nam nie przeszkadzała w zaznaczeniu. Tu mamy tą czcionkę, kolor cztery pięć cztery pięć, czyli to by się zgadzało na dokumencie. Wszystko się zgadza, ok, kolor, hasła witryny, możemy to wymazać, to jest ten kolor w nawiasie. Następnie po, po zrealizowaniu tego elementu zamykamy. Patrzymy, jakie inne elementy są bardzo ważne. Na pewno menu. Ja sobie odblokuję to menu i już teraz dodam kolejny element. Będzie to menu. I teraz tak, kolor menu, jeżeli chodzi o buton, czyli przycisk, w tym przypadku pipetą najeżdżamy z palety kolorów, ściągamy ten kolor. Oczywiście wiemy, że kolor, yy, kolor przycisku aktywnego, ale będzie miał dodatkowo, dodatkowo jest cień wewnętrzny oraz yy, zaokrąglenia.
Dolny lewy, lewy i prawy róg. To już wiemy. To jest bardzo ważne dla mnie, dlatego że jestem w stanie na tym etapie odczytać, co jak ma wyglądać. Dodatkowo, to czego nie wspominałem, to jest kolor czcionki. Kolor czcionki będzie biały, jeżeli chodzi o element aktywnego. Kolor czcionki aktywnej przycisku to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli cały czas kolor F, czyli kolor biały z palety. Kolejnym elementem, który muszę wyznaczyć, to jest kolor samej czcionki. Kolor ten powinien być w formacie cztery trzy cztery trzy cztery trzy, ale zawsze warto napisać. Kolor pozostałych przycisków. I tu napisałem, napiszemy sobie w nawiasie, jest to czcionka. Oczywiście będzie to kolor tego typu. Teraz jeszcze wielkość, bo to jest bardzo ważne. Ja tej wielkości tu nie zaznaczałem, ale ona ma duże znaczenie, ponieważ jest to Open Sans dwunastopunktowa. Open dwanaście punktów bez żadnego skalowania. Dobrze. Mamy ten element zamknięty. Możemy przejść poniżej. Kolejnym elementem będzie oczywiście, tutaj te wszystkie wartości sobie blokuję. Content F P, czyli tę zawartość. Tu odblokujemy zawartość i czytamy dalej. Tutaj dodam sobie oczywiście element jako Content F P. Następnie napiszemy, będzie tytuł i tu wielkość czcionki, wielkość czcionka nazwiemy tak. Tytuł czcionka. Oczywiście tu tak, bierzemy sobie narzędzie, tak jak robiliśmy to wcześniej, zaznaczamy czcionkę i sczytujemy. Czcionka będzie w kolorze, to jest najważniejsze, cztery dwa cztery dwa cztery dwa. Kolor, wielkość dwadzieścia punktów. Jest to Open Sans i jest to wersja Light. Tyle możemy sczytać. Kolejnym, czyli treść w Content F P. Treść w Content F P będzie mianowicie Verdaną dwunastopunktową o kolorze takim samym jak tytuł. Czyli piszemy. Treść to będzie tak. Verdana dwanaście punktów, punktów, kolor i ten kolor sobie kopiujemy. Na końcu piszemy R, V, gotowe. OK. Teraz portfolio. Portfolio samo w sobie będzie właściwie odzwierciedleniem tego samego układu, co jest w Content F P, także tym nie musimy się przejmować. Można powiedzieć, że wszystkie elementy tutaj mamy już prawie zawarte. Prawie dlatego, że jeszcze będę musiał stopkę w kolorze. Oczywiście wezmę sobie pipetę, tą pipetą zdejmę kolor, ten kolor sobie zaznaczę i na końcu dam bardzo ważny komunikat.
Stopka, kolor tła, oj, kolor tła i tu damy taką uwagę. Uwaga jest następująca. Wielkości czcionki dla tytułu i zawartości, zawartości dziedziczone z content F P. To ma dla mnie ogromne znaczenie, dlatego że będę wiedział, że na tej zawartości tutaj mogę się wzorować. Dobra, to by było minimum. Oczywiście ja sobie zapiszę ten dokument, go mogę już teraz zamknąć i teoretycznie rzecz biorąc mogę przejść do cięcia, ale zanim przejdę do cięcia, bardzo y, ważna sprawa, dlatego że ja będę musiał jeszcze pewne rzeczy powyłączać. Pamiętasz, zrobiłem to wyłączenie nawiasu w y, topie. Generalnie rzecz biorąc będę musiał oczywiście przejść do topu. Tutaj mamy logo, wyłączymy, hasło witryny wyłączymy, kreskę zostawiamy, wyłączamy całe menu. To jest bardzo ważne. Teraz tak, slidera całego nie mogę wyłączyć, dlatego że jak wyłączę cały slider, to ucieknie mi w tym przypadku to tło poniżej, więc muszę wyłączyć wszystko, co tworzy slider, zostawić samo tło, ale w kilku ruchach będę musiał jeszcze przerzucać się między warstwami tych drobnych punktów. Oczywiście te punkty na tą chwilę możemy wyłączyć, będą nam tylko dwa punkty potrzebne. Ja wyłączę i stworzę sobie taką bardzo prostą, pustą wręcz stronę. Zobaczysz po co. Po to, że za chwileczkę jak przejdziemy do etapu cięcia, będziemy z tego korzystać. Kolejnym elementem, który jest odpowiedzialny, to będzie oczywiście element w postaci Content F P. Zjeżdżamy poniżej. Tutaj przyciski nie będziemy powielać. Przyciski mają ten sam kolor jak przyciski w menu, tak więc możemy cały Content F P wyłączyć. Linii nie powielamy. Również możemy ten content wyłączyć. Aj, nie możemy contentu wyłączyć w contencie. Zostawimy właściwie włączoną tą zawartość, dlatego że będziemy wycinać te znaczniki. No i chyba na samym dole musimy jeszcze wyciąć tą belkę, która się tutaj znajduje. To jest kolejny region. Ten kolejny region to będzie bottom. Też zostawimy cały. I oczywiście stopka, ale ze stopki będę musiał parę rzeczy powyłączać, dlatego że nie chcę widzieć na pewno żadnych napisów w stopce. To jest najważniejsza dla mnie kwestia. Nie mogę wyłączyć ikonek. Tych ikonek teraz nie widzisz. O, teraz będą one widoczne. Żadnych ikonek nie będę wyłączał, wyłączę tylko i wyłącznie kwestie tekstowe i podkreśleń wszelkiego rodzaju. OK.
Oczywiście tytułem. Dobra. Na tym etapie można powiedzieć, że mamy wszystko zrobione. Możemy sobie ten szablon zapisać jakby w formie docięcia. Ja zrobię taki, taki zapis, zapiszę go sobie niezależnie, po prostu zrobię save as i do cięcia. Taką będzie miał nazwę. Ok, po zapisaniu tego projektu możemy właściwie powiedzieć, że te podstawowe dane mamy sczytane, projekt mamy wyczyszczony. Pozostaje nam więc przejść do kolejnego etapu kursu, do którego Ciebie serdecznie zapraszam.